Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy przepyszny gulasz wieprzowy. Mięso wyszło delikatne i kruche. Naprawdę polecam, koniecznie musicie go wypróbować. Do przepisu wykorzystałem kilogram łopatki wieprzowej. Mięso umyłem pod bieżącą wodą, a następnie kroję je w grubą kostkę. Mięso wrzucam na rozgrzaną patelnię z dodatkiem smalcu i podsmażam mocno z każdej strony. Tak powinno wyglądać podsmażone mięso. Następnie około trzysta gramów pieczarek kroję w plastry. Do tego dwie marchewki kroję w plasterki. I dwie średniej wielkości cebule kroję w kostkę. Na rozgrzany pozostały tłuszcz z mięsa wrzucam pieczarki. Do tego dodaję marchewkę, cebulę i całość podsmażam kilkanaście minut, co jakiś czas mieszając. Do podsmażonych już warzyw dodaję mięso, łyżeczkę papryki słodkiej, łyżeczkę majeranku i dwie łyżki koncentratu pomidorowego. Całość zalewam wodą, tak aby przykryć mięso. Następnie dodaję trzy listki laurowe i kilka ziaren ziela angielskiego. Całość duszę na wolnym ogniu pod przykryciem około dwie godziny. Po około dwóch godzinach mięso zagęszczam wodą z dodatkiem mąki pszennej. Na koniec doprawiam solą, pieprzem. Dokładnie mieszam i nasz gulasz jest już gotowy. Życzę smacznego i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.